Kurczę, denerwujący typ potwora, serio. Ja pierdzielę. Bez tego łuka to by był problem, naprawdę. Serio wam mówię. Dobra, żeby nie przedłużać. Albo nie, dobra, no 14 minut jest. W sumie. Muszę tego znaleźć, tego marszałka, kurna, Sejmu, Senatu. Nie wiem czego tam jeszcze. Ojej, znowu. Ile ich tu jest? Dobra, i gdzieś się pojawił? Nie wiem, zniknął. Pojawiam się i znikam, kurna. Ej, tu przejścia nie ma. O, pojawił się. Mhm. Pojawił się. Kurna. On będzie mnie prześladował, ty. To jest prześladowanie. Dobra. Lej im to. Kurczę, znowu. Ile ich tu? Matka was nie kochała nigdy? Czy o co tu chodzi, bo nie wiem. Bo ich nie kochało. O, jakieś lepsze stwory idą. Leżeć, leżeć. O, przynajmniej jakieś miksturki, złota. Złoto. Eliksir many, srany, księga magii. Magii to taka przyprawa jest, wam powiem. Mamy wejście na poziom 12, ale ten quest jest na 13. Właśnie nie wiem, o co tu biega teraz. Komnaty marszałka. Bo to na 13 jest. Dziwne. Dobra, szukam. Gdzie to mnie zaprowadzi? A, tu byłem chyba. Czy nie? Chyba tam byłem, nie? Czy nie? Chyba byłem. Dobra, spróbujemy teraz pójść tu na górę. O. O ja pierdzielę. Tego mi jeszcze brakowało, serio. Kurde, tu jest ten marszałek? Mnie zaraz kutas strzeli. Dobra, trzeba się ich wszystkich pozbyć. O Jan.
Kurde. Nie to. Kurde, jak padnę, to będzie problem. Dobra, jest. Jest. Dało się. Dobra, trzeba szybciutko tam. Sobie tu dodać potki. Kurde, nie tu. Ale w sumie dobrze. Dobra, bo to się kończy, to mogę użyć tego. No chodź tu. Chodź tu, dziecko moje, kochane. Bo... Który z nich to musi być ten Slogus? Kurczę, ile ich jest. Dobrze, że one czasami się blisko nas pojawiają. O jest. Teraz powinienem ich się pozbyć szybciej. Dobra, jest. Nie. Teraz jest. Co ty tu masz?
Gdzie mam to umieścić?
Nic ciekawego? Nie wiem, czy to te marszałki były, ale... Zaraz się przekonamy. Przekonamy, czy to jest tu. O, tu jest jeszcze. To chyba nie tu. To chyba nie jest tu. Kurczę, no. Pisało, że na 13 poziomie, no. Przeszedłem w sumie prawie wszystko, ja tu nie byłem. To tam mogę iść, to pójdziemy sobie górą. Ślepy zaułek. Ślepy zaułek. Teraz tu jeszcze mogę. Zobaczymy, co tu jest. No i co z tym marszałkiem? No, o co tu chodzi? Dobra, posłuchajmy tego.
Zbrojownie piekieł są siedzibą krwawego marszałka. Wypełnia je tysiące okaleczonych ciał. Zarówno aniołowie, jak i ludzie zostali wymordowani, by wypełnić jego niezliczone ofiary składane mrocznym, którzy pragną jednego – krwi.
Myślałem, że portal można użyć, bo czasami właśnie tak było, ale nie wiem, o co chodzi z tym marszałkiem. Bym musiał kurna zobaczyć chyba na YouTube'a.
Co mogę dla ciebie zrobić?
Bo wam powiem, że to jest trochę dziwne, że sobie nie mogę, tam nic nie ma. Ale jeszcze przeszukam tę salę i może coś tam wynajdę. Więc dobra, zbieram te książki, bo muszę zarobić szmal, a trochę z tego będzie, więc pójdziemy do Adri. Dobrze, ile będzie za to?
Hajsu.
Nie mogę tego jeszcze użyć.
Ile będzie za to hajsu? O, trochę się zarobi. O. Cac. Dobra, trzeba teraz kupić jeszcze teleporty.
Wyczuwam duszę szukającą odpowiedzi.
Dobra, to dobra, gram bez słuchawek, bo... Dobra, mam portale. Dobra, no to co? Mogę chyba iść, wojować. Teraz pytanie, gdzie jest ten marszałek, bo... Może tu gdzieś... Kogoś muszę przyzwać? Nie wiem. Dobrze, że one nie są mocne, te marszałki, kurna, ale co ja gadam, marszałki. Te znikające dziewoje. Dobra, jest. Dobrze, co to jest? O! O! Gdzie ten portal prowadzi? Aha. Powrotem tu. No okej. Chociaż nie mam po co tu wchodzić. Myślałem, że to do tego marszałka jest, albo coś. Ale jednak nie. No to wracam na rejony. Rejony, rejony. Ja będę spokojny. Trzeba bić. Ale tu nic kurna nie ma. Kurde. No nie wiem. Nie mam pomysłu, czy ja coś ominąłem. Skoro to jest komnata marszałka. Niby ten quest jest na tym poziomie. No ale no.
Zbrojownie.
Zbrojowni, ale tu nic nie ma, kurna. Czy to jest dziwne? Jak to strzela? Nie no, nic z tego nie ma. Szkielet. O, o. Luk. Luk! Łuk, nie luk. O, tu coś. Dobra, tu nie byłem. Skoro tam, gdzie są potwory, to tam nie byłem. Taka zasada, nie? Taka kurna zasada. Tam, gdzie potwory, to tam nie byłem. Gówno. Gówno, to gdzie mam iść? Tutaj mogę iść jeszcze. Dobra, to pójdziemy tam. Jak zwykle zrobiłem dźwięk za głośno. O, kurczę, zawsze problemy. Znaczy nie za głośno słychać, jak mówię, ale wiecie, to czasami jest... Kurde, nic tu nie ma, no. Ty, no, naokoło idę. Porąbało was.
No nie, no to musi być to. Nie ma bata, że to nie jest to. Musi być to. O, tutaj. Dobrze, zobaczymy. Teraz tu mamy inne rewiry. Ciekawe, czy będzie mocny ten marszałek. No, zobaczymy zaraz. Zaraz się przekonamy. Dobrze. O kurna, nie to użyłem. Ile mam tych teleportów? Jeszcze. Nie mam żadnego, to i tak muszę się tepnąć. Się teleportujemy. I kupimy, co mamy kupić. Kupić, kupić, co mamy tu kupić? O, już myślałem, że nagranie mi się usunęło. Serio.
Zostań na chwilę i posłuchaj.
Posłuchaj. Naprawdę myślałem, że się nagranie usunęło, nie?
Mogę dla ciebie zrobić?
Kupsko z dupska możesz. Dobrze, co ty tu masz? 52 weapons, jakieś bronie, może coś nowego. Same starocie, same gówna. Zobaczmy, co ma ten hazardzista. Ale pierw to bym musiał wziąć szmal z mojej skrzyni. Ile mam rubinów? O, sporo mam. Mam 125 tysięcy? Czy ja dobrze widzę? Tak. Dobra, no to może uda się coś kupić, ale mnie dupa boli od tego siedzenia, kurna mać. Naprawdę, dupa mnie boli. Dobra, tu nic nie ma. Może jakąś zbroję kupimy albo coś. Najlepiej broń, albo zbroję, albo hełm dobry. Taki, nie wiem, 60. By się przydała. To jest ręczny. Coś tu, co my tu mamy? Hełm. Kurde, nadawaj mi. 17. Wam powiem tak, nie mogę nic kurna tu wydobyć. No nic takiego kurna nie chce mi tu. Jedynie ten pas, który tak naprawdę w sumie do niczego mi nie jest potrzebny. Tu są jakieś miecze. O!
Zawsze ktoś musi wejść do pokoju, wtedy tam. O, co my tu mamy? Kurczę, nic nie psuję chyba. Na razie. Kurde, nie trafię, ale... 20... No nic, no chyba odpuszczę, bo... Puszczę i się spuszczę. Kurczę, nic nie ma. Zbroi nie ma. Miałeś taką fajną, dobra, nie lubisz mnie. Chcę kupić swój. Swój. Mam zły portal. Dobra, idź. Do boju. Do boju, do boju. Kurta gnoju. Przed mamy. Co my tu mamy? Ciało bez głowy. Dziwne jakby było z głową. Głową to ja mam od narodzin. No i no nic tu kurna nie ma. Ja na 13 poziomie. To jest jakaś ściema była. Muszę to sprawdzić chyba. Księga żywiołów. Chyba będę musiał to sprawdzić. Coś mi się tu nie podoba. Bo raczej niczego nie pomijałem, nie? Kurna, nie ma. Przeszukałem całe. No dobra, no. 15. Nie wiem, idziemy może na 14 poziom. Nie wiem. Naprawdę nie mam pojęcia. Serio. Dobra, nie wiem, o co tu chodzi. W dupie to mam, idę stąd. Do miasta. Nie ma na poziomie 13 żadnego marszałka. Tam dupę tam. Oszustwo. Szukali mnie. Szukali mnie pedały. Nie no, na 15. Aż kurde na łeb szczypie. Dobra, i co ja mam zrobić? Wiele. Nie chcę poziomu 12. Dobra, nie wiem. Pół. Flash Doom.
Doom's demise is a great good to the world.
Pierdzielę, wyspa bez słońca.
Hey, you there. Come here, listen up. You know about the island where angels watch? Pick the right rocks, but you better shield your eyes. Shield
Nie wiem, o co tu chodzi. Dupę. Dobra, nie wiem, gdzie pójść. Nie wiem, kurna, nic.
Dobra, nie wykminię, kurde, niczego tu. Nie wykminię tu nic. Dobra, ja tu byłem wcześniej. Nie wiem, może coś przeoczyłem. Dobra, wiecie co? Spotkamy się, jak coś znajdę, to będę nagrywał, bo tak tu nie ma sensu, żebym ja chodził, to samo mijał trzy razy, nie? Nie wiem, może tu gdzieś pójdę na 12 poziom albo coś. Dobra, to widzimy się za chwilę. Poziom 12. Poziom 12 to ja... Uuu. Ty, jakiś mechanizm. O. To jest? To? No i co to robi? O! O kurna, jest, znalazłem. Wyspa Słońca. Dziwne, bo coś nagrywanie mi pauzuje. Po 2 minutach. Nie wiem, o co chodzi. A zaraz zobaczymy, czy znowu ten problem będzie, czy nie. Przypadkowo coś klikłem. Dobra, zobaczymy. Kraina Słońca, jo? A tego marszałka to tam w dupę. Tym marszałkiem. Senatu, Sejmu. Hydra. Uuu, prawdziwy wojownik. To będę musiał rendering robić. Myślałem, że to się bez tego obejdzie, a tu proszę no. Tet. Dobra, to będą dłuższe odcinki. W takim razie. Nie wiem, czemu tak się stało. Dobra, sorry, że taki przeskok. Ale wszedł do pokoju. Nawet nie słyszałem. Trzeba tu renderować. Trudno. Jak trzeba, to trzeba, nie? Kurt, ja pierdzielę. Zużyłem wszystkie niepotrzebnie.
Co ci dolega, przyjacielu?
Ach, chłopie, chłopie.
Dawaj to. Wszystko dawaj, co to jest? Jest to warte? Może bardziej u kowala. To na pewno jest warte.
Co mogę dla ciebie zrobić?
Ile to jest warte? Dobra, nauczę się.
I can already do that.
Wymagany poziom 18. Super. Pięknie. Zajebiście. Co to jest? Zbój ściana ognia. O! Księga. Błysk. Ty, mam księgi. Będę miał nowego. Ty, mam. Zajebiście. Dobra, pokaż. Gdzie jeszcze błyskawica. Dobra, dawaj. Mamy nowe bariery. Cholery, co to jest? Wewnętrzny ogień.
Nie mogę tego tutaj zrobić.
Dobra, co tu jeszcze mamy? Ściana ognia. Pocisk. Błyskawice. Zobaczmy te.
Nie mogę tego tutaj zrobić.
Może to na łucznika się bardziej kurna śpisie. Ty, kupiłem zwój? Kupiłem jeden. Dobra, jeden starczy. Dobra, sprawdźmy teraz.
I've never been here before.
Tu się... O, dobra. O, no tak kurna wam powiem, że średnio. Ściana ognia. Dobra, tak średnio. Ja mam w sumie, aby nie patrzeć, kurna, mało many. Dobra, to nie ma sensu tak skille, bo ja i tak kurna many nie mam. Po co mi tak skille bezsensowne? Przecież many nie używam, nie?
Za mało many, za mało many, za mało many.
Gołem czarny. Biała. Co to jest? Spell. Dobra, nie no. Wewnętrzny ogień. To może się przydać. Dobra, idziemy dalej. Dobra, nagrywa dalej, nie wiem. Może przypadkowo coś klikłem? Nawet nie wiem. Może przypadkiem? Czy kurna klikłem? Nie wiem. Dobra, nieważne. Dali. Wewnętrzny ogień. Berlok? Kurde, nie tak.
No, mogę tak szybko wybierać. Dobra, no. Bij go. Bij, bij, bij. Bij, bij, zaraz mnie chwyć. Dobra, dalej, szybko. Szybciutko, proszę, bić. Bić. U, tam jest lepszy gościu, widzę. Który próbuje się mnie pozbyć. A, jest lepszy. Myślałem, że jakaś elita może. To jednak nie. Proszę. Co my tu mamy? Złoto, złotko, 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 milutko, milusio, A złotko, milusio. Milusio. No, ja przybliżę trochę ten ekran, bo 4 minuty, tu nic nie ma. Tu nic nie ma, to się cofamy. Kurde, wam powiem, że kijowa ta mapa jest, bo gówno widzę. Naprawdę. W ogóle praktycznie jej nie widzę, kurde. Serio, by mogła być jakoś pogrubiona albo coś. Nie wiem, no. Wszystko by mogło być, ale by była widoczna. Kurde, gówna nie widzę. Szczerze wam powiem. Dobra, dawaj to. Tup, tup, tup. Dobra, ludziska, tu mam jakiś posąg, którego trzeba sprawdzić. Zobaczymy, co z tym posągiem. Na ile was tutaj? Matka was nie kocha. Może nie kochała, łodzie rucha w wiele torskie dupsko. Tyle no. Trzeba... Czemu tak pojedynczo mam te złoto? Kurde, nawet tłumaczy? Czemu to tak jest? Dlaczego? Chodzi w ogóle? Czy jakiś limit zebrałem złota? Czy jak? O co tu chodzi? Kurde, co to jest? Aha, bo to... A, bo to tak sztuki. Dobra, no trzeba je, kurna, porobić. Ale czemu to tak zebrało?
Dziwne, dziwne. Powinno połączyć to z tym, nie? Bardzo dziwne. Dobra, co my tu mamy? Duży kufer. To jest. Coś z tym mogę zrobić? Może muszę użyć. Widzę, że są takie cztery. Może jakoś to będzie działało. Nie wiem, nie wiem. Warto spróbować, nie? Ale no chyba raczej nic się nie stanie. No. Nie. Nic się nie stanie. Dobra, to idziemy do góry. Co tu trzeba w ogóle zrobić?
Hey, you there. Come here, listen up.
Pierwszą wyspę, która strzegą anioły, wybierz odpowiednie kamienie, ale lepiej osłoń swoje oczy.
You know about the island where angels watch? Pick the right rocks, but you better shield your eye.
Wybierz odpowiednie kamienie. Ja tu nie... O! Ty. Chwila, chwila. Otwórz swoje oczy. To nie tak. Myślałem, że po prostu teleport trzeba użyć albo coś. Nie mam pojęcia, o co z tym chodzi. Odsłoń coś może ukryte albo coś. Dobra, kupię jeszcze te poty.
Co ci dolega, przyjacielu?
Sprawdzę jeszcze u tego hazardzisty. Coś będzie miało ciekawego. Nie? Zaraz zobaczymy. Dobra, ziomuś, pokaż, co tam masz. Pokaż, co masz w środku, kotku. Dobra, coś ma. 56, 241. Kurna mać. 3800. Nawet nie uzbieram tyle. Muszę uzbierać tyle, no. Mam bata. Dobra, to tak.
Zostań na chwilę i posłuchaj.
Trzeba to pozbierać. Dobra, zobaczmy, co jest ten amulet.